Siemanko widzowie, starość nie radość. Jestem chory, dzisiaj środa, dlatego mam głos jak mam. Długa przerwa już była właśnie, bo byłem już chory i czułem, że będę. No ale film muszę nagrać, także wsiadam teraz w Zetora. I ja już tu napakowałem, że tak powiem, obornika. Także jedziemy wywieźć. Dobra, tu cyk. On sobie radzi z tą przyczepą, wam powiem. Za dużo też nie będę gadał. No bo po prostu nie mogę. Ale mnie podbija. Tu chyba w ogóle sobie poszerzę, bo tu często jeżdżę. Tutaj też patrzcie, milimetry. No tu już też. Ledwo co. Dobra. Cyk. Z obornikiem jadę po polnych drogach, bo no tam sąsiedzi to tak wiecie, nie bardzo. Tu też dużo miejsca mamy. Patrzcie, jaki opór. Cyk. Dobra. O kurde, dyszel bym zdjął.
No znowu źle podjechałem. Dobra, jest git. Dobra. Dobra, cyk. O kurde. Dobra, ręczny zaciągnąłem. Cyk, poczekajcie. Dobra, tu. Co się zepsuło? Dobra, tutaj mamy w ogóle koparkę na serwis i tu takie o. W ogóle widzieliście kiedyś o takie coś? Tu dostawka jest. Dobra, jedziemy. Tu mamy wapno w ogóle. Tu też. O kurde. Jaki wybór. Awaryjne, dobra. Dobra widzowie, ja już tu o zamknąłem. Także lecimy do domu. Powiecie, co dziś jeszcze będziemy robić? A na przykład owijać belki. Tak pomyślałem teraz. No to będzie dobra rzecz. Maciury. Dobra. Odejmę trochę gazu. I gazu!
Tą przyczepę może odmalować. Ej, ale ona nie, gościu mi mówił, że nie zarejestrowana, tylko ma rejestrację. Ale ostatnio patrzyłem i mój ubezpieczyciel mi się pytał, czemu nie zapłaciłem. I ja mówię, że ten, i ona jest zarejestrowana jakby. A tamta stara nie pamiętam. Ale normalnie ja mogę, że tak powiem, ją do zboża sobie wsiąść. Nie wiem, czy pamiętacie, gdzie ona była. Ona gdzieś tu była. O, cyk. Tu zawrócę na dziadka mojego ziemi. Dobra. Czekajcie. Dobra, jestem. Moje świnki kochane. Dobra, co teraz robimy? A, teraz, no, owijamy belki. Dobra, cyk. Ale wywinąłem. Tak po podwórku jest za 30 na godzinę, to niebezpieczne. Nigdy tak nie róbcie. O kurde, prawie walłem. Ale światła muszę zgasić, opór. Dobra, zgaszone. Poczekajcie, tu zamknę, cyk. Dobra, i odpalamy teraz traktor pod owijarkę. Niech się dogrzewa. Tak myślę, ale już wiem, muszę to przestawić.
Już tam piła pod las uszykowana, ale na razie nie ma czasu. Ja idę teraz po traktor, bo Trzypek nie da rady, który będzie podnosił te belki. Dobra. C355 taka myśla. Dobra. Nigdy tak nie róbcie, 30 na godzinę w zakręt, ja mogę. Ale wy tak nie próbujcie. Dobra, niech to tak stoi. Teraz trzydziestka. Dobra. Wiecie co, widzowie, ja gdzieś tu poszukam. Poczekajcie. Ja tu o wezmę, tak. Normalnie bym turem podnosił te belki. Ale teraz do rozmaryna muszę przyczepić. Dobra, jedziemy. Dobra. Do rozmaryna muszę przyczepić, nie? I jak to się mówi? No i wtedy będziemy te belki jak, no wiecie, chwytać. Także ja dojadę na pole i... Kurde, rower mi spadł. Dobra, właśnie jestem w rozmarynie tu. Pyk.
Ale w rozmarynie, w 60 znaczy. Z rozmarynem. Końcówki znalazłem. Były do góry w stodole. Może być troszeczkę za głośno gra, ale dobra. Teraz tak. Tym nie. Tym nie. Tym dobra. To jest taka wajcha, nie wiem, czy widzicie, o. Tak. Dobra, pyk. Teraz o. Ładnie trzeba podjechać. Jeszcze o. Pyk. Delikatnie, pyk. Pyk. Patrzcie, jak daje radę. Ale powiem, trzypek za lekki, by nie dał rady. A i by robił tak. Kto nie skacze, ten zamula. Raz, dwa, trzy i góra. A widzicie, a tu? Bo robił tak. Raz, dwa, trzy, góra. A tego też skurczybyczka podnosi. Dobra, nie ma co się popisywać. Polamy 30. Dobra. Ja tu mam taki pilocik, że to włącza. Kurde! Może tak podejść, poczekajcie. O, widzicie? I tym pilocikiem teraz ustawimy. Cyk. To i teraz pod belkę.
Przystawiam trochę ręcznie. Ach! U. I cyk. W ogóle pisaliście mi, że z cyberkiem chcecie te filmy, także trochę wam możemy ten, no po prostu nagrać, tylko no bo mi mówiliście tam i tego typu. Pisaliście w komentarzach. Dobra, cyk. To jest co? To jest tekla, a to jest rozmaryn. A ta? Ta. Kurde, tu nie opuściłem. Oporowa akcja. Teraz patrz na to. Trzeba zaspędzić. Dobra, mam lepszy pomysł. Z turem jednak lepiej się robiło. Po kopary najwyżej pojedziemy. Jeszcze raz. O, dało radę. Widzicie, to się nazywa MacGyver. Dobra, i ty syk.
Aha, chyciło się. Czekajcie. Kurde, ale akcja oporowa. Teraz o tak. Podejdzie elegancko. Kurde, złą wajchę. Tu nie ta wajcha, panie. Ja to cię źle chwytałem, sorry, bo mi się pomyliło z tamtymi po prostu. Cyk. Kurde, się przesuwa. Patrz na to. Cyk. I teraz do tyłu. A to pykniemy tako. Dobra. Kurde, jedzie. O. Ty, duchy widzowie. Za dużo pastofobii. Ale zgrzytło.
Cyk. Widzowie, patrzcie, a tu o, do kabiny patrzcie. Do kabiny wziąłem. Pyk. Wystarczyło. Już mamy te łapy. Czekajcie. Olo, porowa akcja. Dobra. Jadę to zaraz ten. Blisko na placyk odstawić, żeby mi nikt nie ukradł. A belki już mogą być. I zostać. Kurde, po buraczkach trochę. W ogóle wy mi uświadomiliście, że ja wapno jeszcze mam tam 6 ton chyba na podwórku. Tam do góry na szopce. Pyk, pyk. Dobra, na razie tu zostawię. Tu na kłódkę klucze także. A ja wezmę 60 i jedną belkę i jadę na podwórek. Ty, a próbujemy wziąć dwie? Czekajcie, może przestawię je. A! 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 Kurde, ciągnik sam jedzie. Ty! Dało radę dwie, jakby nie patrzeć. To troszkę niebezpieczne. Bo leci ogień z rury przód do góry. O, fiu, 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 fiu. Max lubi takie klimaty, wam powiem. Ja to lubię takie klimaty.
Jak mnie policja zatrzymie, to już będzie po mnie. W ogóle wiecie co, ja chyba 10 albo 20 tysięcy w warsztat zainwestuję, kupię klucze jakieś lepsze. No podnośniki to już mam na kredyt oczywiście. Nie. Do auta, do zmieniania kół, bo po co to od razu do zmieniania kół na podnośnik dawać? No to jest trochę głupie, no. Zaraz nie daję w ogóle na to. Tak układam tam właśnie na tą styrtę, gdzie nawozy mam itp. Na tą plandekę, bo tam jeszcze się nie ukisi dobrze. Teraz dam, nie wiem, na łąkę i niech się kisi. Mogę wyłączyć już to. Dobra. Kurde, nie mogę podjechać. Dobra. O kurde. Cyk. Po sałacia, co? Tu niech będą. Cyk. Pięknie. Dobra widzowie, w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Ja zwiążę już resztę poza odcinkiem. Do następnego. Siema!